Leczysz niedoczynność tarczycy i stosujesz lewotyroksynę w formie tabletek, to na pewno wiesz, że musisz użyć ją co najmniej godzinę przed pierwszym posiłkiem. No ale co jeśli zapomnisz? Zawsze istnieje możliwość przyjęcia 2 godziny po ostatnim posiłku, natomiast nie zaleca się mieszania takich sposobów przyjmowania i zawsze taką sytuację warto skonsultować ze specjalistą. Trzecie, poranna kawka, a właściwie kofeina, która jest w niej zawarta, może zmniejszać efektywność i wchłaniania, i działania leku w organizmie, także zachować co najmniej 2 godziny odstępu między zażyciem Euthyroxu czy Letroxu a wypiciem kawy. I po czwarte, jeśli suplementujesz jony wielowartościowe, jak na przykład magnez czy wapń albo żelazo, musisz pamiętać o zachowaniu minimum 4-godzinnego odstępu między zastosowaniem lewotyroksyny a tych suplementów, bo będą wpływały niekorzystnie na jej wchłanianie i będą zmniejszały jej działanie w organizmie. Często pokarm i suplementy wpływają na działanie leków, które stosujemy. Żeby zoptymalizować swoją dietę pod kątem ewentualnych interakcji z suplementami i lekami, zawsze konsultuj to ze specjalistą.